Jesteśmy na stacji Warszawa Główna. Trwają tu właśnie ostatnie bardzo intensywne prace zmierzające do tego, by całą tę infrastrukturę oddać w ręce pasażerów. Pociągi wrócą tu po ponad 20-letniej przerwie, a pierwszy kurs zaplanowali kolejarze na 14 dzień marca. Stacja Warszawa Główna. Praca w RE. Opowie nam o niej dyrektor tego projektu, Rafał Banaszkiewicz. Dzień dobry. Odwiedziliśmy to miejsce kilkanaście tygodni temu. Faktycznie nie do poznania. Co się zmieniło od tego czasu i na czym polegały trudności związane z tymi pracą?
W trakcie ostatnich dni, miesięcy tak naprawdę przystąpiliśmy do realizacji sieci trakcyjnej. Ona powoduje tą dużą zmianę, bo już widzimy, że zbliżamy się do końca. Oczywiście po wykonaniu sieci trakcyjnej rozpoczęto montaż wiat. Tutaj mamy 4 wiaty na każdy z peronów i to sprawia też, że ten efekt bliskości końca jest bardziej widoczny. Wiadomo, że teraz prowadzimy prace wykończeniowe. Prace wykończeniowe wymagają wypracowania i realizacji drobnych detali. Może dlatego odbiór, że dzieje się więcej, jest tutaj widoczny. Na przykład prowadzone są prace związane ze zgrzewaniem toru i tutaj potrzebujemy dużo pracowników, żeby tę pracę móc wykonać. Za chwilę wykonawca przystąpi do montażu gablot, małej architektury, tak żeby pasażerowie, którzy od 14 marca przyjdą na tą stację i skorzystają z pociągów, mogli zobaczyć i dowiedzieć się, jaki mamy rozkład jazdy.
To będzie ten pierwszy moment, kiedy pasażerowie będą mogli skorzystać ze stacji Warszawa Główna po tej ponad 20-letniej przerwie. A co będzie działo się później? Jakie części tej infrastruktury będą jeszcze do zrobienia?
Po otwarciu i uruchomieniu do obsługi pasażerów będziemy realizować jeszcze kładkę, która połączy dzielnicę Wola z dzielnicą Ochota. Oczywiście z kładki będą korzystali również pasażerowie, którzy z tych dwóch peronów będą mogli schodami lub windą dostać się bezpośrednio na kładkę i udać się w kierunku ulicy Kolejowej, czyli Woli, albo w kierunku Alei Jerozolimskich. Kładkę przewidujemy realizację już w marcu, a zakończenie w połowie roku. Tutaj zastosujemy technologię nasowania, która umożliwi nam realizację robót budowlanych bez konieczności wstrzymania ruchu pociągów, na którym nam bardzo zależy.
Znamy już skalę prac, jakie przeprowadzają w tym miejscu kolejarze. Czas zapytać o cel tej inwestycji. Razem z nami Karol Jakubowski, PKP Polskie Linie Kolejowe. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaką rolę będzie pełniła stacja Warszawa Główna?
Bez wątpienia stacja Warszawa Główna będzie pełniła bardzo ważną rolę w systemie, w układzie kolejowym warszawskiego węzła kolejowego. Ta stacja, przez to, że znajduje się w bezpośrednim centrum miasta, umożliwi każdemu pasażerowi, który tutaj wysiądzie na tych peronach, szybkie przesiadki do metra, tramwaju czy też autobusu i wyruszenie w dalszą drogę do miejsca docelowego.
Można więc śmiało powiedzieć, że mieszkańcy otrzymają nowy, kluczowy węzeł komunikacyjny. A dlaczego kolejarze teraz podjęli się tych prac?
Przed nami bardzo duże zmiany w systemie komunikacji na warszawskiej linii średnicowej. Już rozpoczęliśmy pracę na stacji Warszawa Zachodnia. Przed nami kolejne ważne zmiany w tym, jak będziemy kursować i jak będą pociągi jeździły na linii średnicowej, zarówno tej dalekobieżnej, jak i podmiejskiej. A zatem stacja Warszawa Główna stanowi ważny element uzupełniający całą tą układankę sieci kolejowej w warszawskim węźle kolejowym. To tutaj będą wjeżdżały pociągi od kierunków Skierniewickiego, Łódzkiego, ale także z Łowicza, czy też Sochaczewa i Dobieszyna. Będzie to dodatkowe wsparcie w tym układzie komunikacji kolejowej, ale także po zakończeniu już wszystkich tych prac na linii średnicowej, stacja Warszawa Główna wpisze się na stałe w układ komunikacyjny i będzie pełniła bardzo ważną rolę, jeżeli chodzi o system kolejowy w stolicy.
Stolica bez stacji Warszawa Główna funkcjonowała przez kilkanaście lat. Co stanie się z nią po zakończeniu prac na linii średnicowej? Będzie jeszcze potrzebna?
Bez wątpienia stacja Warszawa Główna już wpisuje się jako taki ważny element układu komunikacyjnego w mieście i takim elementem pozostanie również po zakończeniu prac na linii średnicowej. Warszawa zyskała kolejną ważną stację, kolejny węzeł przesiadkowy, z którego będzie korzystać wielu pasażerów.
Bardzo dziękuję za te informacje. Karol Jakubowski, PKP Polskie Linie Kolejowe.
Dziękuję.
O Warszawie Głównej, o przystanku, który na kolejową mapę stolicy wraca po ponad 20-letniej przerwie, a ten powrót już w połowie marca.